Ten tytuł Kod Pamięci z jednej strony zwraca uwagę na rolę pamięci. Właściwie bez pamięci to nie istnieje nasza świadomość, a bez naszej świadomości nie istnieje odbiór czegokolwiek, nie tylko obrazów jakby. I myślę, że każdy z nas inaczej odbiera rzeczywistość, tym bardziej interpretuje, czy tworzy, czy maluje obrazy. I jestem przekonany o tym, że jest to dla każdego człowieka bardzo indywidualna rzecz. A z drugiej strony pamięć jakby ujawnia właśnie ten kod, że buduje się pewien taki charakterystyczny dla nas czasem sposób porządkowania tej rzeczywistości i ten sposób porządkowania tej rzeczywistości, czy to plastyczny, czy tej na zewnątrz, jest jakby nam przypisany. I myślę, że to jest taka nawet rzecz, od której się nie da uciec, choćbyśmy nie wiadomo co wymyślali, to gdzieś tam, gdzieś to funkcjonuje po prostu, ten taki sposób no właśnie zakodowany w nas i on się jakby tworzy, jest nam dana pewna wrażliwość, pewien sposób myślenia, który tworzy jakby dla każdego inną kombinację jakby. I to jest takie jakby świadome nawiązanie do takiego kodu nawet może genetycznego.